Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka P L. Na początku sierpnia ukazał się na moim kanale Stanisław Krajski kropka P L program pod tytułem Szatańskie objawienie, kreska U F O Chrystusa, Boga Słońca, Maryi. I na ten program zareagowało wielu widzów. Głównie byli zainteresowani problemem U F O, więc rozwinę dzisiaj to zagadnienie. Zauważmy jedną rzecz. Bardzo dużo o U F O mówi się w New Age. Przez różne kulty New Age przewija się ten temat. Przypomnijmy, że New Age to taka masoneria dla ludu. Przedstawiciele New Age nazywają New Age nadreligią. Mówią o tym, że no, wszystkie religie już się przestarzały, jakoś skompromitowały, ale z każdej można wybrać coś jeszcze żywego, najlepszego i w ten sposób powstało New Age. I jest tam bardzo dużo elementów różnych kultów pogańskich. Warto zwrócić jeszcze uwagę na to, że kiedy na początku dwudziestego wieku zaczęła się, zaczął się ukazywać, zaczęło się ukazywać czasopismo, oficjalny organ Wielkiej Loży Matki Świata, masonerii Rytu Szkockiego, ten organ nosił nazwę The New Age. Zauważmy jeszcze przy okazji, że jedyne państwo, które traktuje problem U F O bardzo poważnie, to Kazachstan. Prezydent Kazachstanu wielo, wielo, wieloletni nakazał zbudowanie lotniska dla U F O, budynku, w którym nastąpiwałyby spotkania i w którym mają mieszkać tłumacze. Co to za tłumacze? Trudno powiedzieć. No i teraz, dlaczego U F O to... A, no i jeszcze jedna, jedna informacja dodatkowa. Kazachstan to jest miejsce, gdzie zrodził się sufizm. Sufizm to jest taka arabska, islamska odmiana masonerii. Niekoniecznie tworzą loże, natomiast doktryna jest dokładnie taka sama, tylko sformułowana takim językiem islamskim. Wiele w tej doktrynie przypomina, wiele elementów w tej doktrynie przypomina elementy Różokrzyża, to taka kabała islamska Różokrzyż to kabała chrześcijańska, alchemia, więc można powiedzieć, że to taka alchemia islamska. No i teraz przechodzę do zasadniczego tematu, dlaczego można, czy należy twierdzić, że w ogóle cały problem U F O to jest wykreowany przez demony. Znaczy jeszcze jedna uwaga na marginesie. Pisałem o tym w swoich książkach. Masoni w swoim dokumencie, który został wydany w latach sześćdziesiątych, raport z Żelaznej Góry, rozpatrują taki scenariusz przyszłości, scenariusz, dzięki któremu zlikwiduje się demokrację, prawa człowieka i wprowadzi państwo światowe, że wykreuje się lądowanie U F O, inwazję U F O, czy inwazję przybyszów z innych planet, czy tam nie było chyba rozstrzygnięcia, czy to ma być agresja, czy to ma być wizyta przyjaźni. W każdym razie jakby przekonanie całego świata, że coś takiego nastąpiło i że tym przybyszom należy się podporządkować. Czyli, znaczy można sobie to wyobrazić, bo jeżeli założymy, że to są demony, no to one mogą wykreować w ludzkich umysłach obraz lądujących, latających talerzy, mogą wykreować obraz, że z tych talerzy wychodzą jakieś istoty podobne do ludzi, wsiadają do samochodów, bo są wiezione na przykład do Białego Domu, a w trakcie, przy przejściu przez Biały Dom <laughs> tych istot, no bo one wykreowane, nierealne, jak Fata Morgana, można je podmienić na żywych, odpowiednio ucharakteryzowanych ludzi, aktorów. <clears throat> Teraz, jakie są argumenty teologiczne za tym, że, że U F O to wykre-, wykreowały, kreują demony? Znaczy, po owocach poznacie ich, wszelkie kulty U F O prowadzą do, do pogaństwa, pogaństwa o charakterze satanistycznym, ale zauważmy dwie istotne kwestie teologiczne. Jeżeli zapytamy się, co jest istotą naszej wiary, to dwie kwestie tutaj należałoby z tej istoty wyakcentować. Pierwsze, grzech pierworodny, prawda? I z dogmatu o grzechu pierworodnym wynika między innymi takie stwierdzenie dogmatyczne ogłoszone na Soborze Watykańskim pierwszym. Jeżeli ktoś twierdzi, że są jacyś ludzie, którzy nie pochodzą od Adama i Ewy, niech będzie wykluczony ze społeczności Kościoła, prawda? Czyli wszyscy ludzie pochodzą od Adama i Ewy.
No i teraz przy okazji, bo to też jest ważne, co to znaczy człowiek. I teraz, co ciekawe, pierwszy w taki precyzyjny, filozoficzny sposób zdefiniował człowieka Arystoteles, określając go jako zwierzę rozumne. Co to jest zwierzę w języku filozofii realistycznej, w języku Arystotelesa? Zwierzę to istota żywa, posiadająca zmysły, rozmnażająca się, rozmnażająca się i tak dalej, i tak dalej. Czyli w myśl definicji Arystotelesa, którą przyjął, przyjęła cała filozofia katolicka, łącznie z Tomaszem, z świętym Tomaszem z Akwinu, każda, każde zwierzę rozumne jest człowiekiem. No bo to jakby zawsze swoim studentom tak mówiłem, gdyby nagle za rogu wyszła ośmiornica i powiedziała: hej, jestem ośmiornica, to by oznaczało, że to jest człowiek, tylko o innym ciele, no bo zwierzę rozumne. I teraz zauważmy, że jeżeli byłoby U F O, jeżeli przyjęlibyśmy istnienie U F O i przyjęlibyśmy, że w środku tego U F O są jakieś istoty rozumne, jakieś zwierzęta rozumne, które przybyły z innych, z innej planety, no to te istoty nie pochodziłyby od Adama i Ewy. Nie mamy żadnych przekazów, żadnych dowodów, żadnych śladów, a takie ślady by były, gdyby to nastąpiło, że jacyś potomkowie Adama i Ewy wytworzyli bardzo wysoką cywilizację techniczną, polecieli w kosmos, osiedlili się na jakiejś planecie i teraz wracają w U F O, żeby, nie wiem, nam pomóc, czy żeby nas podporządkować sobie. Także y, istnienie U F O, znaczy twierdzenie o istnieniu U F O, to jest twierdzenie, które podważa dogmat o y, grzechu y, pierworodnym. Teraz mamy kolejny, y, no, najbardziej podstawowy dogmat chrześcijaństwa, najbardziej podstawowa prawda chrześcijaństwa. Chrystus Poniósł śmierć krzyżową za nasze grzechy, za grzechy tych, którzy są skażeni grzechem pierworodnym i jest jedynym Zbawicielem. No i teraz, jeżeli by istniały jakieś inne cywilizacje, to chrześcijaństwo należałoby potraktować jako kult lokalny, jako jedną z wielu religii, znaczy religię ziemską. Powiedzmy, że jest to religia jedyna prawdziwa na ziemi, załóżmy, no ale tylko na ziemi, a gdzieś tam na Wenus, Marsie, czy gdzieś tam głęboko w kosmosie, jeżeli istnieją inne cywilizacje, to, to, to ten kult by nie dotyczył. Jezus nie byłby zbawicielem tamtych i głoszone przez niego nauki byłyby naukami lokalnymi. No jeżeli tak, no to należy poszukiwać jakiejś religii uniwersalnej, kosmicznej. To głosi New Age, który mówi o panteizmie, o reinkarnacji i tak dalej, który mówi, że chrześcijaństwo to religia, która powstała jako odpowiedź na zapotrzebowanie ludzi o pewnym poziomie kultury, mentalności, świadomości. No wszystko się zmienia, więc ta religia już jest przestarzała. Tutaj w świetle U F O, wiedzy o realnym U F O, no to jest tylko religia lokalna. No i teraz pytanie, w czyim interesie jest U F O, komu by najbardziej zależało na tym, żeby ludzie uwierzyli w U F O? Demonom. No i jeżeli kiedyś demony jeszcze przed chrześcijaństwem pojawiały się w różnych kulturach, na różnych kontynentach pod postacią różnych bożków, to znaczy przedstawiały się jako bogowie, no to teraz w epoce te, wiary, religii naukowej, wiary w naukę, wiary w technikę, no to one teraz się przedstawiają za, jako przybysze z innych planet, jako U F O i, i tutaj mogą bardzo dużo zrobić, prawda? Dlatego, że jak wiemy, demony są zdolne do wytworzenia bardzo realistycznych wizji, prawda? Tak jak ktoś idzie pustynią, przez pustynię i nagle widzi miasto i jest głęboko przekonany, że to jest prawdziwe miasto, czy prawdziwa oaza, prawdziwe drzewa, prawdziwe domy i tam biegnie, to w podobny sposób demony mogą wytworzyć wizję nie tylko dla jednej osoby, ale dla wielu ludzi, dla tysięcy ludzi, dla milionów ludzi wytworzyć wizję U F O, wizję przybyszów z innych planet. I, i tak jak wspomniałem na początku, jeżeli tutaj zostaną wsparte, a zawsze są wspierane przez masonów, jeżeli zostaną wsparte przez masonów, no to oni mogą dorobić już takie bardziej realistyczne elementy tej, tego oszustwa, prawda, podstawiając realne przedmioty pod tą wizję, czy realnych ludzi. Tutaj mam takie skojarzenie. Już gdzieś tam w którymś z programów o, o tym wydarzeniu mówiłem. Była taka Włoszka, która doszła do najwyższego wtajemniczenia w kości- ósmego w kościele scjentologicznym i tego wtajemniczenia, to wtajem-, to wtajemniczenie otrzymała na statku pasażerskim należącym do kościoła scjentologicznego, który znajdował się poza wszelkimi wodami terytorialnymi. Wprowadzono jej, ją do dużego pokoju, usadzono ją na kanapie i powiedziano, niech czeka, zaraz nastąpi to wtajemniczenie. No i za chwilę otworzyły się drzwi i weszła jej córka nieżyjąca, którą ona bardzo kochała, dla której zresztą znalazła się w kościele scjentologicznym, bo ta córka wcześniej tam trafiła. No i rozmawiały ze sobą, całowały się, tuliły, wymieniały różne wspomnienia i, i po jakimś czasie ta córka wyszła. I to był koniec tego wtajemniczenia. Każdy w kościele scjentologicznym, z tego by wynikało, otrzymuje inne to najwyższe wtajemniczenie. I ja to w swojej książce Masoneria i Scjentologia wyjaśniłem, jak to można, znaczy napisałem, jak to można wyjaśnić racjonalnie. No i odpowiedź racjonalnie i teologicznie zarazem, po chrześcijańsku, że do tego pokoju weszła jakaś kobieta z podobnej postury jak córka, natomiast na nią został nałożony obraz i dźwięk przez demony. No, czyli matka widziała córkę, yy, słyszała córkę, rozpoznawała jej głos, natomiast yy, dotykała, no bo ona dotykała, prawda, całowała, trzymała za rękę. Dotykała, całowała, trzymała za rękę inną kobietę, która jakby była ukryta za tą demoniczną wizją. Więc stosując tego typu techniki wynikające ze współpracy demonów z, z, z ich pomocnikami na ziemi, można osiągnąć bardzo dużo bardzo realistycznych skutków. Jeżeli do tego dodamy różnego typu fa- fałszerstwa, no to mamy już fałszerstwa dokonywane przez pomocników szatana na ziemi lub przez ludzi w taki czy inny sposób zwiedzionych przez demony. Także to tyle, proszę Państwa, na ten temat. Znaczy oczywiście można by poruszać kolejne wątki, być może jak Państwo sobie zażyczą, to, to te kolejne wątki będę omawiał. Na dzisiaj to jednak tyle. Dziękuję bardzo.